Dzień dobry wszystkim zakręconym w nasze, za, jakby nie, może zakręconym, albo um, taki wiecie, jak, jak się nazywają tacy osoby, którzy, którzy mają taką, takie pragnienie zrobienia czegoś i są tacy zafiksowani na tym punkcie i my jesteśmy właśnie tacy e, jeszcze nie oddani, bo się do tego przygotowujemy, ale jesteśmy zafiksowani na, na punkcie Maryi, że ona jest dla nas taka ważna, e, taka piękna, taka dobra, że po prostu chcemy ją poznawać więcej, bardziej e, i, i finalnie jej się oddać, wiecie, więc nie wiem, jak to nazwać. Dobierzcie sobie tą nazwę, ale chodzi o to, że witam Was w tej drodze, wszystkich w tej drodze do, do Maryi. Myślę, że to jest nawet droga do Maryi, że my po prostu kroczymy krok za krokiem, krok za krokiem, aż, aż ona, jakby my, albo ona, może my wejdziemy. No nie wiem, to też sobie jakby zinterpretujcie tak jak, tak jak Wy czujecie w sercu, jak chcecie, żeby to nazwano. Tak czy inaczej, witam Was wszystkich na, w drodze do trzydziestotrzydniowego, nie inaczej. E, <laughs> to, to, to się, to się wytnie, słuchajcie. Dzień dobry, witam Was wszystkich w trzydziestotrzydniowej drodze do Niepokalanego Serca Maryi, do oddania się jej całkowicie, bezgranicznie, w pełnym zaufaniu, w pełnej miłości, w takim um, cudownym uczuciu bycia jednością w ogóle, że Maryja i ja, że nasza mama. W ogóle moja mama się mi dzisiaj śniła, że zmarła. No w sensie ona już nie żyje kilka miesięcy. I teraz śniło mi się, że znowu się dowiedziałam, że ona umarła. Nie wiem, dlaczego tak było. Słuchajcie, dzisiaj dzień szósty. Do... Ej, kto mi tu poprzestawiał? Prawda? Dzisiaj jest dzień szósty. Nic mi się nie pomyliło. Ktoś mi, słuchajcie, poprzestawiał karteczkę moją. <laughs> Wiadomo kto, nie? Moje dziecko. Przestawię tutaj obrazki. Co to tam się dzieje? No. Więc dzisiaj jest dzień szósty, dzień szósty z trzydziestu dni, czyli sześć na trzydzieści trzy, o może tak będziemy tytułować sześć na trzydzieści trzy, w których będziemy tak jak, tak jak codziennie, tak jak zawsze, e, zaczynać od wyciszenia się, potem modlitwy, e, potem zawierzenia się świętemu Józefowi, Następnie będzie rozważanie dnia, lektura duchowa, światło z Fatimy, wezwanie dnia, światło słowa, wieczorna modlitwa i rozważania księdza Dominika Chmielewskiego. Wszystko zajmuje nam około dwudziestu minut, także jeśli ktoś jest pierwszy raz, to tak właśnie mniej więcej to wygląda i tak codziennie tutaj się spotykamy przez trzydzieści trzy dni. A dzisiaj zapraszam Was na dzień szósty, którego przesłaniem jest cytat z Ewangelii według świętego Łukasza, czyli niech mi się stanie według słowa Twego. Przed rozpoczęciem rozważania wycisz swój umysł i swoje serce. Duchowe wyciszenie jest naszą otwartością na łaskę, modlitwę do Ducha Świętego, natomiast postaraj się odmówić spokojnie i powoli, wczuwając się sercem w każde ze zdań. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź, oświeć mrok umysłu, porusz moje serce, pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Akt zawierzenia rekolekcji świętemu Józefowi. Święty Józefie, któremu dobry Bóg zawierzył opiekę nad Jezusem i Maryją, zawierzam dziś Tobie te rekolekcje i proszę Cię w imię Twojej miłości do Jezusa i Maryi, opiekuj się mną i wszystkimi, którzy te rekolekcje przeżywają. Strzeż nas na drodze do niepokalanego serca Maryi. Wyproś nam u dobrego Boga łaskę świadomego i głębokiego poświęcenia się sercu Twojej umiłowanej oblubienicy Maryi. Abyśmy, oddając się jej całkowicie, znaleźli się w bezpiecznym schronieniu jej niepokalanego serca, które jest dla nas wielkim darem Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nas, ratujcie nas. Amen. Rozważanie dnia. Niech mi się stanie według słowa Twego. Niezwykłe jest to, jak wiele zależy od jednego tak.
wypowiedzianego Bogu. Niewyobrażalne jest to, że Bóg uzależnia cały swój plan zbawienia od jednego tak. Jeden akt woli może zmienić wszystko. Jedno tak sprawia, że zstępuje Duch Święty i moc Najwyższego osłania Maryję. Jedno tak sprawia, że Słowo staje się ciałem. Jedno tak sprawia, że Maryja staje się matką Boga i matką moją. Tym jest właśnie akt osobistego oddania się Matce Bożej. Jednym tak zmieniam wszystko. Jest aktem oddania całego życia po to, aby całe życie było jednym wielkim tak dla woli Ojca Niebieskiego. Takie życie jest spełnionym marzeniem Pana Boga. Z dzienników Alicji Lenczewskiej. Jezus. Maryja, moja matka, nie uczyniła nic ponad oddanie się Bogu. Jej nieustające fiat sprawiło, że była pełna łaski. To jest miłości Bożej przeniknięta ją, przesączona, ciągle na nowo rodząca się i rozkwitająca w tej miłości. Miłość to Bóg. Świętość Maryi to świętość moja w niej. Czcić Maryję to czcić Boga w Maryi. Taki w zamyśle Bożym jest i ma być każdy człowiek. I tacy byli pierwsi ludzie do chwili buntu przeciw Bogu, gdy odwrócili się, by pójść za radą szatana. To jest historia ludzkości, ale to jest też historia każdego człowieka i twoja historia, rozpięta pomiędzy postawą Maryi i postawą Ewy. A więc walcz pod wodzą Maryi, abyś stawała się coraz bardziej oddana i aby twoje fiat obejmowało coraz szerzej i głębiej twą duszę i twoje życie w świecie. Światło z Fatimy. Pierwsze objawienie się Matki Bożej w Fatimie miało miejsce trzynastego maja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Dzieci, ujrzawszy Panią ubraną w białą szatę, jaśniejszą niż słońce, spytały, skąd Pani przychodzi? Jestem z nieba, odpowiedziała Maryja, po czym poprosiła, aby przychodziły na to miejsce przez następne sześć miesięcy, każdego trzynastego dnia miesiąca o tej samej godzinie.
Po krótkiej rozmowie z dziećmi Matka Boża spytała, czy chcecie się ofiarować Panu Bogu i przyjąć wszystkie cierpienia, które na was zechce zesłać jako wynagrodzenie za grzechy obrażające Go i jako przebłaganie za grzeszników. Tak chcemy, odpowiedziały zgodnie dzieci. Będziecie musieli dużo cierpieć, ale łaska Boża będzie was wspierać. Czyż to jedno tak wypowiedziane przez trójkę małych dzieci nie zmieniło losów świata? Czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jak wielkie będą owoce naszego tak, które wypowiemy Bogu poprzez akt poświęcenia się Niepokalanemu Sercu Maryi? Jest tylko jeden warunek konieczny do tego, aby oddać się całkowicie Bogu przez Maryję. Chcieć powiedzieć tak. Jeśli chcesz, możesz to uczynić. Maryja przyjmie Twoje serce takim, jakim ono jest. Jeśli masz w sobie już dzisiaj tę gotowość, wypowiedz to już dziś. Maryjo, chcę być cały Twój. Maryjo, chcę być cała Twoja. Powtarzaj to wiele razy i dziękuj Bogu, bo ta gotowość jest owocem łaski Bożej. Jeśli jednak nie ma dziś w Twoim sercu takiego pragnienia, oddaj to Bogu i pozwól Mu działać. Zachowaj spokój, pozwól Mu Cię przekonać. Nasze pragnienia są owocem Ducha Świętego. Zaproś Go do serca. Możesz to zrobić tymi słowami modlitwy. Panie Boże, oddaję Ci dzisiaj moje serce takim, jakie ono jest. Oddaję Ci moje rany, opory, lęki i wątpliwości. Oddaję Ci wszystko dzisiaj to, co jest we mnie na nie. Dla Twojej woli i Twojej miłości Ty sam działaj w moim sercu. Przyjdź, Duchu Święty, i przygotuj moje serce na powiedzenie tak Bogu na wszystko. Przez Maryję i tak jak Maryja. Amen. Słowo światła, światło słowa. Troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało, albo tylko jednego.
Na modlitwie i przez modlitwę rodzi się nasze tak dla Boga i Jego woli. Znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak Cię poprowadzi Twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. A na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej Cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji, czyli tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu <clears throat> i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I na koniec rozważania księdza Dominika Chmielewskiego. A to jest w ogóle z tyłu książki, zobaczcie. Ewelina Chełstowska, czyli urzekająca, i właśnie Dominik Chmielewski. Pokój to nie atmosfera. Pokój to nie coś, lecz ktoś. To Duch Święty. Gdy On przychodzi zjednoczony z Maryją, możesz być rozdzielany wielkim bólem i wstrząśnięty wieloma sytuacjami. Ale w sercu masz pokój, który nie jest z tego świata. Maryja mówi, że osiąga się go przez głęboką modlitwę kontemplacyjną i całkowite zaufanie Bogu. To, co ona proponuje na przykład Juanowi Diego, objawiając się w Guadalupe, oferuje jednocześnie każdemu z nas, mówiąc: weź to sobie do serca, mój najmłodszy i najmniejszy synu, że rzecz, która cię niepokoi, rzecz, która cię dotyka, jest niczym. Nie pozwól, aby twe oblicze i twe serce niepokoiły cię. Nie bój się choroby twego wuja, ani żadnej innej choroby, ani niczego, co bolesne.
Czy nie jestem tu z Tobą, ja, Twoja matka? Czyż nie jesteś w moim cieniu i w mojej opiece? Czyż nie jesteś w zagłębieniu mego płaszcza, skrzyżowaniu mych rąk? Czego Ci więcej trzeba? Niech Cię nic nie martwi, ani nic nie niepokoi. Jedną z najważniejszych umiejętności życia duchowego jest odpoczywanie w Bogu wtedy, kiedy dookoła szaleje potężna burza. Wtedy, kiedy wszystko się wali, przychodzi nieszczęście za nieszczęściem, kiedy zalewa cię potop grzechu albo nałogu, wtedy ucz się odpoczywać w niej pełnej łaski. Jeśli codziennie oddaję całe moje życie Bogu i mówię Mu, zrób ze mną co tylko chcesz, to mówię tak, jak Maryja na wszystko, co przychodzi do mojego życia każdego dnia, nawet rzeczy trudne. Wtedy otwieram Bogu przestrzeń do działania. Jeśli On dopuszcza jakieś trudne doświadczenia, no to tylko dlatego, aby mógł objawić nieprawdopodobną moc swojej miłości i dobroci, aby pokazać Ci rozwiązania, na które Ty w życiu byś nie wpadł. Bóg zawsze odpowiada ponad miarę. Na przykład modlisz się już wiele lat o nawrócenie swojego dziecka, ale z Twojej ludzkiej perspektywy nic to nie daje. A wiesz dlaczego? Ponieważ Bóg odpowiada ponad miarę na Twoją modlitwę. Kiedy staniesz przed Nim i zobaczysz Jego odpowiedź na Twoje modlitwy, to zobaczysz setki, a nawet tysiące dzieci, które powiedzą Ci: mamo, dziękujemy Ci za Twoją modlitwę, dzięki niej jesteśmy w niebie, bo nasze mamy się za nas nie wstawiały. Nikt się za nas nie modlił. W ten sposób będziesz na całą wieczność duchową mamą tysięcy dzieci, które uratowałaś od potępienia swoimi modlitwami, a Bóg wydłużał w czasie te wołania, rozdzielając je na tych, którzy najbardziej tego potrzebowali. Amen. Ale to jest piękne, co? Ale to jest cudowne, że my się o coś modlimy, a On to wysłuchuje i On się cieszy, że ty się modlisz, a inni się nie modlą, inni mają może to gdzieś, a może w ogóle nie wierzą w Boga, nie wierzą w to, że On może pomóc. A ty gorliwie, codziennie na kolana, ten różaniec, może pompejanki i nic się nie dzieje w twojej rodzinie, a Jezus bierze to i obdarowuje innym ludziom, którzy tak tego potrzebują, którzy nie mają żadnej opieki duchowej, żadnego wsparcia. I ratujesz tyle ludzi na całym świecie, tyle dusz przed ogniem piekielnym. I potem okazuje się, że ty pod koniec życia myślisz, że nic wielkiego nie uczyniłaś, A stajesz przed sądem i Bóg mówi, widzisz te tysiące dusz? Uratowałaś je. Nasza modlitwa nigdy nie idzie na marne. Bóg ją słucha, tylko wtedy musimy być świadomi tego, że On działa według swojej woli. A my mówimy w Ojcze Nasz, bądź wola Twoja. Więc zgadzamy się na to, że Bóg będzie brał naszą modlitwę i czynił według swojej woli. A my po prostu ufajmy, że tak będzie. Dzień dobry, króliczku. Już kończyłam czytać. Dziękuję Wam za dzisiaj, za bardzo za, za to spotkanie i do zobaczenia jutro. Jutro jest weekend, sobota, niedziela, także nie spotykamy się rano, tylko wieczorem. Także do usłyszenia i do zobaczenia z Bogiem. Pa, pa.